Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Zapytaj Patryka. Miłego oglądania. Dzisiaj 10 pytań, więc bez zbędnego gadania zaczynamy. Koszulkę. Dobra. Pokażesz nam kiedyś swój dom, pokój, ogród czy coś takiego. W dzisiejszym odcinku wam nie pokażę nic oprócz tych schodów, ściany i drzwi wejściowych, ale na pewno w jakimś kolejnym odcinku zobaczycie mój pokój. Może wyjdziemy na ogród, zobaczymy. Dlaczego ręce same ci się układają do walenia? Shit. Czy znajomi akceptują to, że grasz w Minecrafta, czy raczej się śmieją? Ja wam powiem tak, ja myślę, że nikt z moich znajomych się nie śmieje, przynajmniej nie przy mnie, ani nigdy nie słyszałem, żeby ktoś mówił, że ktoś inny za plecami się śmieje z tego, że ja gram w Minecrafta. A to może dlatego, bo mam takich znajomych po prostu, których mam w porządku znajomych, nie koleguję się z lewymi ludźmi, więc to może dlatego. Też dlatego pewnie, bo część znajomych nawet moich nie wie, co to jest Minecraft. Pewnie nawet większa część moich znajomych nie wie, co to jest Minecraft, bo po prostu nie zajmują się tak komputerami jak ja, a tym bardziej grami. Ale myślę, że tutaj na pewno nikt nic do tego nie wie. Waliłeś kiedyś konia? Ja wam powiem tak, 95% mężczyzn i 89% kobiet masturbuje się. Może nie codziennie, ale z tego co czytałem 4 razy w tygodniu, 3 razy w tygodniu. Więc możecie zakładać, że jeżeli macie 10 dziewczyn w klasie, to 9 z nich to robi. To tak jakbyś się zapytał, czy jem, albo czy chodzę się załatwiać. Czy masz konto na RedTube? Nie, nie mam, ale jeżeli ktoś ma, to chętnie może się ze mną podzielić. Czy włącznik światła masz tak nisko specjalnie do tego, gdy wracasz z imprez? Aż... Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jest. Mam dzień. Czy zrobisz nowy kanał, na którym będziesz nagrywał inne gry? Tak, w przyszłości zrobię. Więcej informacji związanych z moim drugim kanałem zobaczycie już wkrótce w jednym z kolejnych filmów. Czy twoi znajomi, przyjaciele wiedzą o tym, że prowadzisz tak zajebisty, dzięki, kanał na YouTube? Powiem wam tak, część z moich znajomych o tym wie, część nie. Większość tych znajomych, z którymi mam stały kontakt, wie o tym, czyli większość osób, z którymi chodzę teraz do szkoły. Część z tych osób, starszych znajomych, z którymi kiedyś chodziłem, nie wiem, czy o tym wie, może kiedyś mnie widziało. Więc tak myślę, że jest 50%. Czy ktoś spotkał cię na ulicy i spytał, czy jesteś MinecraftPolska? Miałem kilka sytuacji właśnie z takim rozpoznaniem.
Z tego co pamiętam, tylko chyba raz ktoś do mnie podszedł i zapytał, czy ty nie jesteś Patryk? A może i trochę więcej. Pamiętam w każdym razie ten raz, jadłem sobie kebaba, ktoś tam podszedł, zapytał się, czy jestem Patryk. Pogadaliśmy trochę, ja sobie poszedłem. A tak to z reguły jak wychodzę gdzieś z ludźmi, z znajomymi, to potem widnieją w mojej skrzynce wiadomości, że po prostu ktoś mnie widział w tym i w tym miejscu, o tej o tej godzinie, ale się bał podejść. Nie było okazji, byłem z kolegami i tak dalej. Oczywiście ja wam mówiłem, jestem otwartym człowiekiem, więc nie ma w tym żadnego problemu.
Dobra, to by był dzisiejszy odcinek. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Za każdą dziękuję, każda mnie motywuje. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je tutaj w komentarzach pod tym filmem. Ja się z wami żegnam, ponownie dziękuję i pozdrawiam. Peace!